To nie jest magia, to naturalne prawo. Twoje myśli są sterem twojego życia. Wyobraź sobie, że twój umysł to ogród. Każda myśl to nasiono, które sadzisz. Jeśli codziennie siejesz wątpliwości i strach, nie dziw się, że twój ogród zakwitnie problemami i zmartwieniami. Ale jeśli zasiejesz zaufanie i optymizm, wszechświat wynagradza cię obfitym zbiorem możliwości. To nie jest magia, to naturalne prawo. Filozofia stoicka od wieków uczy nas, że choć nie możemy kontrolować tego, co dzieje się wokół nas, możemy wybrać, jak na to zareagujemy. Pomyśl o reżyserze filmowym. Jeśli ciągle wyobraża sobie, że jego film będzie porażką, że aktorzy nie sprostają wymaganiom, a krytyka będzie surowa, to negatywne nastawienie wpłynie na jakość jego pracy i sprawi, że najgorsze obawy staną się rzeczywistością. To tak, jakby wszechświat mówił: to jest to, czego chcesz?